Ten odcinek będzie poświęcony uwadze poznawczej. Mimo że jest to funkcja intelektualna, którą wszyscy aktywnie wykorzystujemy na porządku dziennym, wielu z nas może nawet nie zdawać sobie sprawy z jej istnienia. Warto rozpocząć od krótkiej definicji, żeby każdy mógł dobrze zrozumieć omawiane tutaj kwestie. Uwaga poznawcza jest jedną z najważniejszych funkcji umysłu i odgrywa niezwykle istotną rolę nawet w trakcie wykonywania podstawowych czynności życia codziennego. Najprościej możemy ją zdefiniować jako zdolność do selektywnego skupiania się na konkretnych bodźcach przez czas wymagany do ich zakodowania i zapisania w pamięci roboczej. Zdaniem naukowców jest ona kluczowa do właściwego kształtowania naszego umysłu, dlatego warto zadbać o jej odpowiedni rozwój już od pierwszych lat życia. Jest kilka sytuacji, w których możemy sami zaobserwować skuteczne wykorzystanie wiedzy na temat uwagi poznawczej w praktyce. Każdemu dobremu mówcy zależy na tym, aby jak najwięcej przekazywanych przez niego informacji zostało zakodowanych w pamięci odbiorcy. Jednym ze skuteczniejszych sposobów, aby tego dokonać, jest pobudzenie uwagi poznawczej słuchaczy. Czy jest jakiś wykład, który szczególnie utkwił w waszej pamięci? Jestem przekonana, że teraz każdy z nas przywołał w myślach wykładowcę albo wykładowczynię, której prelekcję zapamiętamy jeszcze na długie lata. O tym fakcie zdecydowała właśnie uwaga poznawcza, sprytnie wykorzystana przez mówcę. Jeśli nasza uwaga poznawcza nie jest pobudzona, np. podczas przedłużającego się i wyjątkowo monotonnego wystąpienia, to nie jesteśmy w stanie zakodować niemal żadnych przekazywanych nam treści. Przyswajane przez nas informacje są wtedy właściwie znikome i większość z nas prawdopodobnie odczuwa swoją obecność na sali jedynie ciałem. Uwaga poznawcza jest również niezbędna w indywidualnej nauce, np. podczas czytania podręcznika. Jeśli nauka odbywa się bez przerwy, to nasza uwaga ulega uśpieniu, a efektywność nauki jest zamieniana na bezsensowną obserwację kombinacji liter i cyferek. Doświadczeni mówcy korzystają podczas swoich wystąpień ze starannie zaplanowanych manewrów, które mają na celu aktywowanie naszej uwagi poznawczej, co przełoży się na większą ilość zapamiętanych i przyswojonych przez nas informacji. Czynnikami, które najskuteczniej pobudzają uwagę poznawczą, są m.in. dowcipy, ciekawe historie, nietypowe wskazówki, czy też kontrowersyjne stwierdzenia łamiące pewne prawidłowości.
Niektórzy wykładowcy stosują tę technikę poprzez wstawianie niespodziewanych, zaskakujących slajdów podczas swoich prezentacji. Inni dodają intrygujące anegdoty, czy też porady w celu skuteczniejszego zobrazowania omawianego zagadnienia. Wszystko to przekłada się na lepsze zapamiętanie przemówienia przez słuchaczy. Zasadniczo, kiedy podczas wykładu bądź przemówienia, któremu się przysłuchujemy, wydarzy się coś nieoczekiwanego albo wywołującego większe emocje, znacznie wzrasta prawdopodobieństwo, że coś z tego wydarzenia zapamiętamy. Zakodowane przez nas zostanie nie tylko kontrowersyjne wydarzenie, które pobudziło naszą uwagę poznawczą, ale właściwie cały przekaz mówcy, który tę uwagę pobudził. Tego typu taktyki wykorzystywane są nie tylko przez doświadczonych wykładowców na uczelniach. Wiele osobistości medialnych również stosuje wszelakie metody mające na celu pobudzenie uwagi poznawczej grona odbiorców. Jak oceniacie obcowanie z tekstem wymaganym do nauczenia, który jest subiektywnie odbierany jako nudny? Oczywiście zostanie on słabiej zapamiętany, o ile w ogóle zapisze się w naszej pamięci. Dlatego ubarwiajmy materiały, które chcemy przestudiować. Znajdujmy ciekawostki dotyczące zjawisk występujących w świecie. Starajmy się wymyślić ciekawą i zabawną historię dotyczącą treści egzaminacyjnej poprzez abstrakcyjne żonglowanie skojarzeniami, symbolami i wspomnieniami. Załóżmy, że mamy do zapamiętania następujące tłumaczenie. Spruce, czyli po angielsku świerk. W tym momencie jest to słowo bez nacechowania uwagą poznawczą. Zróbmy następujący zabieg i stwórzmy z niego historię. Przyjeżdża Anglik do Polski i zadaje następujące pytanie. Jak nazywa się ten rodzaj drzewa? Rozmówcy nie rozumieją się, a Polak w konsternacji odpowiedział: to drzewo mamy spruce. Jeśli oceniacie nisko swoją uwagę poznawczą, to mam dla Was bardzo dobrą informację. Możemy ją wyćwiczyć w ciągu życia, co pozwoli nam na o wiele skuteczniejsze i szybsze przyswajanie informacji. Im jest ona wyższa, tym więcej szczegółów jesteśmy w stanie wyłapać ze środowiska i zapamiętać na dłużej. Uwaga poznawcza jest również kluczowa dla kontrolowania uczuć, myśli oraz zachowań. Dlatego ważne jest, aby stawiać na bodźce rozwijające uwagę poznawczą, co korzystnie wpłynie na formowanie się sieci neuronalnych wciąż rozwijających się umysłów. Pewnie zadajecie sobie teraz pytanie, co może wzmacniać naszą uwagę poznawczą? Wbrew pozorom odpowiedź nie będzie skomplikowana. Udowodniono, że uprawianie sztuki, zwłaszcza tej związanej z występowaniem przed publicznością, np. muzyki, tańca czy aktorstwa, rozwija zarówno powiązane z wykonywaniem danych czynności obszary mózgu, jak i również aktywuje uwagę poznawczą.
Istnieją ośrodki edukacyjne, które zastosowały w praktyce wiedzę o wpływie sztuki na rozwój intelektualny człowieka, co doprowadziło do osiągnięcia zaskakująco pozytywnych rezultatów w postaci podniesienia poziomu edukacyjnego danej placówki. Naukowcy różnych dziedzin wykazali w badaniach, że sztuka, jej odbiór i kreowanie są nieodłącznymi i typowymi dla ludzi cechami, które stanowią również czynniki aktywujące całość działania mózgu. Uczenie się odbioru sztuki i jej tworzenie rozwija naszą uwagę poznawczą, a wraz z nią kształtują się pozostałe funkcje intelektualne naszego mózgu. Trzeba przy tym zaznaczyć, że nie ma jednego uniwersalnego rodzaju sztuki, który pozwoliłby wszystkim odnieść takie same korzyści. Forma sztuki, która oddziałuje na nas w największym stopniu, w dużej mierze zależy od naszych osobistych preferencji i gustu. Innym czynnikiem, który wykazuje pozytywne działanie na rozwój uwagi poznawczej, jest aktywność fizyczna. Udowodnione zostało to podczas doświadczenia z udziałem osób zmagających się z ADHD, czyli schorzeniem, które charakteryzuje się bardzo niskim poziomem uwagi poznawczej. Do udziału we wspomnianym eksperymencie zaangażowane zostały dwie grupy dzieci w wieku od 8 do 10 lat. Jedna z nich składała się z osób w pełni zdrowych, a do drugiej zrekrutowano dzieci, u których zostało potwierdzone ADHD. Badanym polecono wykonanie 20-minutowej serii ćwiczeń o umiarkowanej intensywności, a następnie rozwiązanie zadań z dziedziny matematyki oraz czytania ze zrozumieniem. Następnie poproszono dzieci o wykonanie podobnych zadań, tym razem poprzedzonych jednak 20-minutową sesją spędzoną na czytaniu. Podczas wykonywania polecenia dokładnie monitorowano stan funkcji intelektualnych uczestników za pomocą badania potencjałów mózgowych. Po jednej 20-minutowej serii ćwiczeń zarówno dzieci z ADHD, jak i te zdrowe lepiej radziły sobie z zadaniami niż dzieci, które przed próbą rozwiązania zadania spędzały czas jedynie na spokojnym czytaniu. Dodatkowo u dzieci z ADHD zaobserwowano usprawnienie ogółu procesów poznawczych i zwiększoną efektywność myślenia. Wyniki uzyskane w przebiegu badania jednoznacznie wskazują na to, że 20-minutowa seria ćwiczeń pozytywnie wpłynęła na poprawę myślenia i zapamiętywania zarówno u dzieci z chorobą, jak i zdrowych. Nie musimy codziennie biegać maratonów. Wystarczy poświęcić zaledwie 20 minut, żeby poprawić swoje zdolności intelektualne i zwiększyć szanse na zapamiętanie potrzebnych nam informacji. Teraz, kiedy pojęcie uwagi poznawczej nie jest nam już obce, możemy posługiwać się nią świadomie podczas wielu sytuacji napotykanych na naszej drodze naukowej i nie tylko. Uzyskana w dzisiejszym odcinku wiedza na pewno sprawi, że od dzisiaj każdy podręcznik może stać się ciekawszy, przez co nauka stanie się łatwiejsza. Uwaga poznawcza jest wspaniałą funkcją naszego umysłu, z której powinniśmy jak najczęściej skutecznie korzystać.